To jest nasza pierwsza wystawa, którą inicjujemy ten cały rok wystaw, które przed nami w Galerii Kina Goplana. Jest ich całe mnóstwo. Dzisiaj witamy bardzo serdecznie panią Natalię Wegner, która pochodzi z okolic Poznania, jeśli dobrze kojarzę, i pana Krzysztofa Ryfę, też wielkopolskiego twórcę.
Życzę Państwu cudownych wrażeń. Ja też mogłabym jeszcze tak długo gadać jak Krzysztof, ale wręczę już teraz na ręce Natalii te piękne kwiaty i drobny upominek.
Panie Krzysztofie, proszę opowiedzieć coś o swojej twórczości, jak powstają pana prace.
Właściwie to się skupiam na pejzażu, na polskim pejzażu. Bardzo byłem zachwycony Chełmońskim, Wyczółkowskim w młodości, wiadomo, w szkole. I do dzisiaj mi on jest bardzo bliski. Zresztą mój dziadek zawsze jak gdyby szanował ziemię, umiłowanie do ziemi. Mieliśmy duży ogród. Dziadek zawsze rano szedł, kiedyś były ciężkie czasy, codziennie były tylko plędze, to czyli było ziemniaki w ogródku, dziadek wchodził i tą garść ziemi brał, wąchał i to mi tak zostało z dzieciństwa, że potem malując zacząłem właśnie gdyby umieszczać tą ziemię w swoich obrazach.
No właśnie, tak, jest tego dużo.
Jest jak gdyby, żeby czerpać z tego miejsca tą energię. Zbieram jakiś detal, kamień, kawał drewna, kory i to jest jakaś energia, którą właśnie nam ziemia przekazuje. Tak jak słońce nam daje tą energię, która jest potrzebna nam do życia, tak samo ziemia, woda. To są tak piękne okolice, mnóstwo jezior, Czaplinek, okolice no, Kołobrzeg, Szczecin też, no to są tak... Połczyn-Zdrój ma taki klimat swój, takiego miasteczka wyciszonego, spokojnego, taki, co się rzadko zdarza.
Jest ze mną pani Natalia Wegner, jedna z autorek wystawy, którą dzisiaj prezentujemy. Natalio, a jakby pani określiła swoją technikę? Bo widzę, że tutaj są różne techniki, nawet i się pojawia karton.
No to jest, <clears throat> mówię na to, że to jest tak technika mieszana albo kolaż, ale z takich własnych materiałów, że to nie są materiały gotowe, bo kolaż zazwyczaj kojarzy się z jakimś, nie wiem, z gazet, z jakichś kartoników i gotowych opakowań. A ja tutaj bardziej stawiam na kolaż z takich moich już malarskich, przetworzonych elementów, które zbieram, które odcinam z różnych tam obrazów. Nie wyrzucam tego, tylko to stanowi jakby budulec do kolejnych prac.
Czyli to jest coś bardziej bogatszego, jeśli chodzi o technikę, bo to nie jest pędzel i podejście do płótna, tylko to jeszcze trzeba z różnych elementów poskładać w jedną całość.
Proces składania tego w całość trwa dłużej niż samo malowanie i na przykład w tym obrazie są resztki pracy innej. Tam pojawiają się takie elementy z chmurami, które pochodzą z innej pracy, ale ta praca powiedzmy po jakimś czasie przestała mnie już interesować, a nie wyrzucam tych rzeczy, tylko po prostu pobieram z nich tą energię we fragmentach do nowej jakiejś działalności.
To, co mnie pociąga w tych pracach, o tak to mogę powiedzieć, to jest właśnie ta dynamika, takie barwy, właśnie coś optymistycznego w każdym tym dziele, właściwie możemy powiedzieć, można znaleźć. I zachęcam wszystkich mieszkańców Połczyna, ale nie tylko i wszystkich tych, którzy kochają sztukę, aby mogli zobaczyć, jak pięknie tutaj w tej galerii wyeksponowane są te obrazy. Tym bardziej, że galeria sama w sobie jest naprawdę bardzo piękna. Ta przeszklona ściana daje takiego niezwykłej głębi temu miejscu, więc naprawdę wszystkich kochających sztukę zachęcam do odwiedzenia i popatrzenia na coś pięknego.
Chciałam zapytać teraz pana dyrektora Damiana Grysia o jego odczucia z wystawy.
Bardzo pozytywne. Potrzebujemy takich wydarzeń, szczególnie w mniejszych miejscowościach. To jest jednak taki dosyć, dosyć mocny impuls, bym powiedział, kulturotwórczy dla tej społeczności, żeby mogli obcować z tą sztuką, żeby mogli tą różnorodność obserwować, żeby mogli tych artystów w pewien sposób chłonąć, bo to zawsze, myślę, warto, zawsze warto poznawać coś innego, a szczególnie w tych takich trudnych czasach, a ta sztuka jest taka bardzo pozytywna i niosąca pewną nadzieję na tą przyszłość jednak.
Bardzo miło mi jest powitać panią Ginę Malinowski, prezes Stowarzyszenia Stacja Kultura z Bornego Sulinowa. I chciałabym pani Gino zapytać o pani odczucia na temat dzisiejszego wernisażu, na temat prac, które są dzisiaj tutaj zaprezentowane.
Jest dla mnie to bardzo ważne, ponieważ z Krzysztofem Refą znamy się już kilka lat i jest zawsze moim gościem na corocznych plenerach międzynarodowych, które organizujemy w Siemczynie od 5 lat. I jest to bardzo fajnie, że pokazując się na wspólnych wystawach, możemy później oglądać tych artystów na indywidualnych wystawach. Jest to artysta Krzysztof Refa, bardzo znany, tak samo jak pani Natalia Wegner. I wystawa jest przepiękna, a słuchajcie Państwo, no, ta galeria, ona robi całą tą oprawę. To jest przepiękna galeria, gratuluję Wam Państwo bardzo serdecznie. Bardzo zawsze cieszymy się być u Was gośćmi.